Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się jednostkami spadochronowymi. Kiedy robiłem pierwszy materiał na ten temat, no to jeszcze niewiele w sumie było wiadomo pod kątem praktycznym właśnie o spadochroniarzach. To były takie ogólniki, natomiast teraz już będzie taki, można powiedzieć, element praktyczny ujęty właśnie tych jednostek spadochroniarzy. No i pierwszy element, jaki zauważyłem, to jest fakt, że czasami może dojść do pewnego błędu. Może to wynik mojego połączenia internetowego, może czegoś innego, nie wiem, w każdym bądź razie jakby nie wyrzucono mnie z samolotu, tylko pojawili się oni w powietrzu i spadli moi spadochroniarze z no, raczej bolesnym skutkiem. Ale zaznaczam, że to tylko raz mi się przytrafiło i to nie jest jakieś notoryczne, tylko może faktycznie coś się zawiesiło. Ale poza tym wszystko funkcjonuje dobrze. Jednak yy, wracając już do tych spadochroniarzy, to mieliśmy dwie opcje na zdobycie spadochroniarzy. Pierwsza opcja, bardziej droga, to była opcja związana właśnie z zakupem jednostek premium do Normandii i tam dostawaliśmy amerykańską i niemiecką jednostkę spadochronową, oczywiście premium. Z tego co wiem, z tego co obserwowałem, to najbardziej mieszają jednostki, jednostka amerykańska, ona ma największego kopa. Niemiecka jest lepiej, mi się wydaje, nieco zbalansowana, w sensie ona dla mnie nie była tak upierdliwa jak amerykańska, to bez porównania jest. Natomiast był też drugi sposób, było właśnie wydarzenie i mogliśmy zdobyć również jednostkę amerykańską, ale już nie tak e, przewaloną w kosmos. Nie, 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 bo ona ma M jeden A jeden, e, ten słynny karabinek, który mm, no niestety w grze Enlisted funkcjonuje beznadziejnie i na to się przygotujcie, że możecie się srogo zaskoczyć, bo okaże się, że karabin powtarzalny jest dużo lepszy niż sam powtarzalny karabinek, który powinien być teoretycznie nieco lepszy na mniejsze dystanse, a to jednak Japończycy tutaj deklasują Amerykanów. Jeśli chodzi o skuteczność tej broni podstawowej, którą mamy na start ze sobą. No ale czy ci spadochroniarze faktycznie mają jakieś większe zastosowanie niż bycie ciekawostką i czy faktycznie można nimi zmieniać wyniki bitew? I tak i nie, bo mi się wydaje największe znaczenie ma to, kto tymi właśnie spadochroniarzami gra. Czy on ogarnia grę, wie gdzie wylądować, wie gdzie się spodziewać wroga, a gdzie nie. Czy potrafi szybko zareagować, wyjść z opresji, czy potrafi po prostu dać sobie na szybko radę w pojedynkę. To wszystko ma znaczenie i może zadecydować ostatecznie o tym, jaki będzie wynik danego starcia. Czy uda nam się namieszać w bitwie, czy uda nam się odwrócić wynik bitwy. Więc raczej są to jednostki dla bardziej zaawansowanych graczy, którzy ogarniają i którzy wiedzą, jak po prostu tą mechanikę właśnie spadochroniarzy wykorzystać na tyle dobrze i na tyle skutecznie, że faktycznie będziemy mieli w tym wypadku zyski, a nie straty. Kolejna kwestia no to jest fakt, że trzeba odpowiednio dobrać sobie wyposażenie, bo prawda jest taka, że lądujemy z tym podstawowym wyposażeniem, natomiast dodatkowe wyposażenie musimy sobie pobrać z tej skrzynki, która spada z nami. No i wtedy możemy sobie dobrać właśnie różnego typu oddziały i to też jest dość problematyczne. Ja polecam sobie najczęściej brać strzelców przeciwpancernych, chyba że ktoś potrzebuje po prostu czegoś innego, czyli bardziej ukierunkowanego właśnie na przykład na Nie wiem, wsparcie drużyny, w tym momencie mamy moździerze, możemy też sobie wziąć inżyniera, więc trochę możliwości jest i po prostu możemy kombinować, jeśli o to chodzi. Jakoś tak cierpię na niedobór strzelców przeciwpancernych w właśnie Pacyfiku, więc jakby częściej ich wykorzystuję. No, ale to nie jest zasada, że trzeba ich brać, że to jest najbardziej uniwersalny oddział. Inne opcje też są całkiem niezłe i fajnie się, że tak powiem, nimi gra, więc tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Więc ogólnie wydaje mi się, że spadochroniarze są jak najbardziej na plus elementem gry Enlisted. To nie jest jakiś taki dramatyczny element, który niesamowicie wywraca grę do góry nogami, przede wszystkim z racji na to, że jest ich po prostu mało. Druga natomiast kwestia związana z tymi spadochroniarzami, no jednak oni są przeznaczeni dla graczy bardziej ogarniających i to oni zazwyczaj najwięcej namieszają, ale zazwyczaj tak jest, że jeśli gracz jest bardzo dobry, to czy on by miał tych spadochroniarzy, czy by ich nie miał, to on tak wam będzie mieszał w tym meczu i będzie wam utrudniał rozgrywkę, więc to jest takie, daje mu to kolejną możliwość, ale to nie jest tak, że bez tego elementu on by sobie totalnie nie poradził i by nie potrafił tak rozgrywać tego meczu. Nie, nie, nie. To jest, mi się wydaje, bardziej związane z tym, że to jest kolejna opcja, którą możemy wykorzystać. Na dodatek dość trudna, bo po pierwsze, musicie w odpowiednim miejscu wylądować. Polecam lądowania właśnie do wody. Z prostego powodu, zazwyczaj one są dość oddalone, te rejony po prostu od, że tak powiem, głównych stref walki. A po drugie daje wam to w miarę miękkie lądowanie wielokrotnie, jeśli byście za późno otwarli spadochron. Ale tak pierwsze skrzypce gra tutaj fakt, że jesteście oddaleni od strefy walki, bo jeśli wylądujecie w strefie walki, to was po prostu wystrzelają jak kaczki, bo nie zdążycie się przygotować, nie zdążycie się ogarnąć, co się dzieje i po prostu zostaniecie wystrzelani. Jesteście dość łatwym łupem, no bo lądujecie, musicie się ogarnąć, musicie przygotować sprzęt, bo musicie go pobrać i do tego czasu jesteście praktycznie bezbronni, jesteście po prostu biegającymi fragami, ani game changerami. Więc to nie jest wcale taki, że tak powiem, prosty oddział do wykorzystania. Trzeba mimo wszystko ogarniać, że tak powiem, grę i wiedzieć, co się robi, bo jeśli tego nie będziecie wiedzieć, to będziecie po prostu jak manna z nieba dla tych wszystkich graczy, którym brakuje kilku fragów do wybicia fajnego wyniku. Więc no po prostu jesteście idealnym w tym momencie celem, zresztą w tym momencie to demonstruję. Wylądowali dosłownie mi na lufie przeciwnicy, cały oddział, jestem w pojedynku i praktycznie cały oddział wystrzelałem do nogi. Więc no, widzicie, jaka jest sytuacja po wylądowaniu. Więc nie lądujcie absolutnie na po prostu wrogu. To jest głupie. Spadochroniarze tak nie robili. Znaczy, jeśli się im już to zdarzało, to właśnie ginęli i im to wychodziło w tym momencie bardzo dobrze. Więc nie róbcie po prostu lądowań na wrogu. Lepiej, jeśli wylądujecie dalej, jeśli wylądujecie w jakimś takim mniej dostępnym miejscu, bo wtedy jesteście faktycznie w stanie zmienić wynik bitwy.
Jeśli dysponujecie pełnymi siłami, jesteście wyposażeni. W każdej innej sytuacji jesteście po prostu chodzącym mięskiem armatnim, więc to jest moja opinia właśnie w tej kwestii, że pomimo tego, że twórcy gry mówili, że to są świetne oddziały, że wydawało się w większości osób, że to są świetne oddziały, które będą mieszać, będą rozwalały rozgrywkę, to to się tyczy niewielkiej grupy osób, które naprawdę dobrze ogarniają grę. Pozostałe osoby to są te, które grają dobrze i one po prostu te oddziały wykorzystają, ale nie namieszają w tej bitwie nie wiadomo jak bardzo. Natomiast yy, idę o zakład, że większość osób, które zakupiły oddziały premium, może nie wszyscy, może nie większość, ale znacząca część osób, które zakupiły oddziały premium, to są osoby, które rzuciły się po prostu na kolejny oddział premium i na kolejną nową mechanikę. Troszeczkę bez głowy, okazuje się, że ta mechanika wymaga sporych umiejętności, bo tutaj największa obawa była właśnie taka, że te oddziały po prostu rozwalam rozgrywkę, bo każdy będzie mógł sobie szybko, że tak powiem, zdesantować się na tyłach wroga, narobić e, fragów i jak najbardziej będzie mu to zapewniało niezłe e, wyniki. Natomiast okazuje się, że to wcale takie proste nie jest, trzeba to ogarniać, trzeba wiedzieć, co się robi. Bo jak się nie wie, co się robi, to potem no, wychodzą naprawdę groteskowe, mi się wydaje, sceny, jak ktoś ląduje po prostu dosłownie pomiędzy żołnierzami, pomiędzy oddziałami wroga i próbuje przetrwać. A zazwyczaj to się kończy po prostu wystrzelaniem przybyłych kaczek, więc no niestety, ale te oddziały wymagają dużo więcej umiejętności, ale mi się wydaje, oddziały premium są bardziej O P i dają większe możliwości działania, to te oddziały, które były właśnie za wydarzenie, jednak wymagają już mega ogarnięcia się, zwłaszcza Amerykanie, którzy mają te beznadziejne karabinki M jeden. Znaczy one w rzeczywistości były fantastyczne, w grze Enlisted są one beznadziejne, więc mi się wydaje, że no tutaj twórcy zrobili naprawdę fantastyczną pułapkę, której większość graczy się no, nie do końca spodziewała i nie do końca właściwie wiedziała, w co się, że tak powiem, do końca pakuje. Bo ja wiem, że są pewnie filmy, które pokazują masakry tymi spadochroniarzami, jak to fajnie się nimi gra, jak to fajnie wszystko wychodzi. Tylko prawda jest taka, że nie pokazuje się też drugiej strony, kiedy po prostu wylądowało się totalnie w idiotycznym miejscu i po prostu totalnie szybko się zginęło. Więc to nie jest wszystko takie łatwe, takie oczywiste, takie przyjemne, jeśli chodzi o spadochroniarzy. To wyglądało, że tak powiem, w pierwszym momencie i ja sam przyznaję się do tego, że też mi się wydawało, że to będzie bardzo mocna mechanika, jako właśnie element, który będzie rozwalał rozgrywkę, ale w tym momencie nie powiedziałbym, że to nastąpi. Póki co są to oddziały nieliczne, są to oddziały, które no wymagają sporych umiejętności. Nie wiem, jak prezentują się oddziały premium, z tego co wiem, są one dużo lepsze niż te, które mieliśmy w evencie. No i faktycznie mogą tutaj dużo mocniej mieszać, ale mi się wydaje, nie można w tym momencie przesadzać. Ale tutaj będę powoli kończył. Napiszcie, co wy myślicie właśnie o spadochroniarzach, jak oceniacie właśnie tą nową mechanikę, jak oceniacie oddziały premium, czy one są naprawdę bardzo, bardzo dobre, czy może jednak raczej trzymają się w balansie. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć.